Hej, hej, hello, witam was moi kochani w kolejnym odcinku z kariery Montpellier na moim kanale. Jeśli wam się odcinek będzie podobał, zostawcie followa, subskrypcję i komentarze. Mi to pomaga w dalszym rozwoju kanału. Was to oczywiście, kochani, nic a nic nie kosztuje. Plus dostajecie powiadomienia na temat y, odcinków na YouTubie, czy też live'ów na Twitchu. Y, budujmy tą społeczność, bo dla mnie to jest oczywiście najważniejsze, żebyśmy tą społeczność budowali. A was to oczywiście, kochani, mówię, nic a nic nie kosztuje. A zostawienie łapki i górę i wyświetlenie to jest kilka sekund, także zapraszam serdecznie, kochani. Yy, jesteśmy już w lutym. Tak naprawdę zostało nam prawdopodobnie już ostatni odcinek, bo nie oszukujmy się, mamy raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jedenaście meczów ligowych i Liga Mistrzów. Także, kochani, zbliżamy się już ku końcowi tej pięknej kariery. W ogóle wracamy do tej kariery po krótkiej takiej, można powiedzieć, przerwie. I co, kochani? Oglądaliście Premier League? Manchester United, Fulham, bardzo fajny mecz. Co Michael Carrick robi ostatnimi czasy w Manchesterze, to jest hit. Mam nadzieję, że oglądaliście ten mecz przynajmniej, bo chyba trzy wygrane z rzędu mają. Wygramy na wyjeździe w Lidze Mistrzów i wygramy trzy do dwóch. Legrand, Redmond, Redmond i Fruk z bramką. Także rezerwy zagrały, rezerwy wygrały. Także tutaj możemy sobie zagrać mm, mocniejszą ekipą. Właśnie o to chodziło, żeby tutaj zagrać mocniejszymi. Gramy ze, gramy ze Stade Re, Re, René. Lokata dziewiąta, to też nie jest jakaś wybitna ta lokata. Zróbmy to. Pokonajmy ich. Grajmy najmocniejszą ekipą, gramy u siebie. No i nie pokonaliśmy. I Atanaga czerwona kartka. No. Mm. A więc fajnie się to zaczyna. Beka Beka. Pamiętam piłkarza, nie wiem, czy to jest on, ale pamiętam podobnego piłkarza, grał w Manchesterze United. Beka Beka. I wygramy trzy do jednego. Fruk, Exposito i Exposito z bramką. Także odprawiamy naszych przeciwników do domu. A tak, Barcelona Athletic Club. Barcelona awansowała. Aston Villa pokonała Dynamo Kijów i Aston Villa przeszła. Mm, Milan pokonał Manchester City. My oczywiście klub Real La Rovir. Bayer bez, można powiedzieć, raczej bez, z małymi problemami pokonał Bragę trzy do dwóch. Borussia cztery jeden Sporting, Real cztery zero rozbił P S V Eindhoven.
Gramy za Stade Rennais. A my zajmujemy lokatę. Dwa punkty tracimy do P S G. Nie wie, to jeszcze nie jest tak źle, kochani. Bici Buma, plan rozwoju. Patrzcie, to osiemdziesiąt siedem rozwoju. Eee, dajmy mu ścianę. Dobra. I Lepue przyszedł, żeby z nami pogadać. Nie zamartwiaj się, kumpel. Fajnie sobie pograłeś. Eee, jak skończymy dzisiaj to, byśmy skończyli dzisiaj tą karierę, a prawdopodobnie tak będzie, no to w środę albo w czwartek pojawi się nowy odcineczek, także z nowej serii oczywiście odcineczek. I mam nadzieję, że to będzie mm, w miarę fajny odcinek, bo mi się będzie podobała ta seria w ogóle, bo mam pomysł na prawdziwego trenera, ale czy się uda, no zobaczymy. Gramy na wyjeździe i cztery jeden Exposito, Exposito z hat-trickiem i Kalimuendo. P S G trzy zero wygrało, więc to przewaga dwóch punktów nadal jest. A my mamy mecz z Niceą. Tutaj gramy po prostu, y, y, najmocniejszą ekipą. To nie ma co zmieniać. I trzy do dwóch. Pietuszewski i Enżu dwie bramki. To jest najważniejsze, żeby wygrana. I trafiamy na Arsenal. Także prawdopodobnie się żegnamy z Ligą Mistrzów. Niestety. Zobaczmy skład Arsenalu w ogóle, jak on, jak on się prezentuje. Due, Scalvini, Tah, Olkowski, Zaid Emery, Zubimendi, Al-Mechale, Eze, Havertz, Paixão, Rice kontuzja. A zobaczmy w ogóle w transfery, jak to się prezentuje. Szukaj zawodników. Anglia, Premier League i Arsenal. Poskautujmy. Gyökeres ma trzydzieści dwa lata już. Jestem ciekaw tych, y, tych y, regenów, czy tam juniorów, którzy się pojawili. A Modoeka też możemy zobaczyć, jak on wygląda, się prezentuje. Reiss Nelson, Nelson jeszcze gra tutaj. Valverde mają.
Ainuri, Due, okej. Kuba Kiwior tu wrócił, ale tego Polaka nie znamy, sprawdzimy. I na bramce jest ten oto pan. No i jak poskautujemy, to ich zobaczymy. Eee... Chciałbym, żebyśmy się postawili chociaż Arsenalowi. Żebyśmy ich postraszyli. No ale postraszyliśmy. Huijsen, Nana Kalimuendo, Unisaka i Gyökeres. Także chyba odpadamy. Mm, gramy z Montpellier i tutaj sobie wyjdą drugi garnitur. Akurat Bici Buma ten czerwoną kartkę, więc nie ma co też, żeby, żebyśmy ich katowali tym najmocniejszą ekipą. I tak już prawie kończymy karierę, więc ty sobie tam możesz płakać, że nie grasz często. Mm. Tu sobie wyjdzie Simakan. Gramy na wyjeździe i przegrywamy dwa do jednego. Jeśli my rezerwami, którzy są te rezerwy lepsi, lepsi niż y, cała ta ekipa, no to ciężko się na to patrzy czasami, na ten klub. Mamy jedną z najlepszych kadr i na ławce, i w podstawie, a i tak, i tak nie możemy nic z tym zrobić. Bici ma czerwoną kartkę, więc tutaj mm, zagra sobie po prostu Belocian i niech sobie jedzie młody. Powalczyliśmy, ale nic z tego nie dało. dwa jeden i odpadamy z Champions League. Ajajaj. No to cóż, no to teraz skupiamy się na lidze. Tu już nie grałem rezerwy. Tu już do końca. Patrzcie tak, nam ocena spadła. Jesteśmy jedną z najlepszych drużyn w lidze, a i tak nam ocena spadła. Hm. Przykre. Tracimy trzy oczka do P S G. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i osiem spotkań do końca.
Gramy na wjeździe? Mm, i remisujemy. Nie rozumiem tego, dlaczego mamy remis, jak mamy taką ekipę. Nie utrzymamy tej pozycji. Gramy z Paris F C i remis. A to już nic nie zmieniam, to już nie ma co zmieniać. Po prostu pewnego poziomu się nie przeskoczy, a jak ja mam co mecz sprzedawać, kupować, ja się co sezon kupować i sprzedawać i nic z tego nie mieć, no to tak naprawdę nie oszukujmy się, ale nie warto. Przegrywamy. W dołek padliśmy. I już tracimy trzy oczka do <laughs> Monaco. <clears throat> Gramy z Nantes. Przełamiemy się na, na Nantes, pójdziemy na konferencję prasową, bo czemu by nie. Pochwalmy formę Simakana. Masakra. Zobaczcie, tak my mamy ekipę. Najlepszego bramkarza praktycznie na świecie, dziewięćdziesiąt dwa overalla. A my nie potrafimy... A szkoda gadać. Chodźcie, idziemy tą ekipą. Nie wygrywamy trzy do dwóch. Wow. Mamy mecz z Monaco. Mamy pięć oczek straty, straty do P S G i cztery ostatnie spotkania. Mm-mm. On sobie może niezadowolony by Remi. Nie jest mi potrzebny w ogóle do szczęścia.
Remisujemy. P S G już nam uciekło. Rozwiązany kontrakt został. Także, <laughs> kochani. E,
A słyszałeś? Samochód na kopa odpalił? Co?
mm.
Skała. Co?
Dobra, wejdziemy do tego Paris F C. <laughs> Zostaliśmy zwolnieni. E, no trudno, no to zrobimy sobie biuro, kalendarz i pociągniemy to tak. Nie uważam, żeby ta kariera była nieudana. Powiem wam tak, e, jeśli, mm, jeśli my potrafiliśmy przez sześć sezonów zrobić ekipę z drugiej ligi francuskiej do czołowej drużyny, która gra w Champions League, to nie, nie uważam, żeby ta kariera była zła mimo tego zwolnienia. No to zwolnienie, mm, wpływa na jakość tam zespołu, ale nie uważam, że byłoby to źle. Mm-mm. Oni zajęli e, trzecią lokatę. Czyli, kochani, przez trzy ostatnie sezony oni zajmowali... A jeszcze zobaczmy, czekajcie. Moja kariera. Mm. Wywalcz bezpośredni awans. Tu zajęliśmy trzecią, tu, tu, tu baraża przegraliśmy, tu wygraliśmy, y, drugą ligę francuską. I tak, w pierwszej lidze francuskiej zajęliśmy szóstą lokatę, czwartą lokatę premiowaną Ligą Mistrzów, drugą lokatę, yy, Trzecią lokatę. I tutaj zostaliśmy zwolnieni. Także nie mówię, że nie uważam, by to było źle. Oczywiście zobaczymy sobie statystyki, ale chcę zobaczyć statystyki y, drużyny bardziej. Wybierz rozgrywki, moje rozgrywki, nie średnia ocen. Tu jest rynek menadżerski, wyniki, moje rozgrywki. I zobaczmy sobie tutaj. Ale tak, Redmond miał trzy bramki, jedna asysta. Bo ja, ja patrzę na to, to jest dla mnie mój zespół, który osiągnął trzecią lokatę. Czyli mieliśmy szóstą, czwartą, drugą i na trzeciej byśmy zakończyli. Legendre, jedna bramka, dwie asysty. Diakaba zagrał trzynaście spotkań. Assignon piętnaście spotkań. Enzo Lepue trzy bramki, pięć asyst. El Morabet dwie bramki. Mbappé sześć bramek, dwie asysty. Enżu siedem jeden. Pietuszewski cztery dwa. Fruk sześć jeden. Exposito jedenaście bramek. Kalimuendo pięć cztery. Merlin dwa cztery. <laughs> Gbono sześć dwa. Chevalier zagrał dwadzieścia cztery spotkania. Atangana jedna bramka, sześć asyst. Także ogólnie każdy miał sezon gorszy. Oprócz Exposito nikt u nas nie miał ponad dziesięciu bramek, ale czy... Mówię, czy to jest zły sezon? Zobaczcie, my zajęliśmy, znaczy my przejęliśmy klub, który miał ee, w drugiej lidze francuskiej. Poszliśmy w baraże, przegraliśmy. Wygraliśmy drugą ligę francuską, szósta lokata, Liga Konferencji, później mm, czwarta lokata Liga Mistrzów, no i osiągnęliśmy coś z niczego tak naprawdę, więc E, nie uważam, żeby ten klub był po prostu źle prowadzony. E, te cele były też takie chore. My w drugim albo trzecim sezonie musieliśmy walczyć o wygranie ligi, nie? To też nam dużo popsuło krwi. Ale kochani, mimo to był krótki materiał, bo jest krótki materiał, no nie spodziewałem się, będzie krótszy taki. Myślałem, że trochę więcej to potrwa. No ale cóż, takie są losy trenera. Nie zawsze się kończy na górze, mimo że uważam, że ta kariera była bardzo fajna. Cieszę się z niej. Ale kochani, za dzisiaj dziękuję. Widzimy się jutro na Assassinie. Do usłyszenia i potem nowej karierze z FIFA. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Cześć, cześć!